Hitlerowskie władze okupacyjne właśnie na Bałutach oraz Starym Mieście utworzyły obóz pracy w zamkniętej dzielnicy. Układ ulic w większości zachował się z tego okrutnego okresu, także zabudowa. Mury, które widziały i słyszały więcej niż można sobie wyobrazić. Ulica Franciszkańska, najdłuższa arteria w obrębie getta. W kamienicach przy niej stojących istniało kilka ważnych placówek getta. Ogółem przywieziono tu blisko 20 tysięcy Żydów z Europy Zachodniej. Znaczna ich część została rozlokowana w kolektywach właśnie przy ulicy Franciszkańskiej. Ciężko mówić tutaj o adaptacji. Wyobraź sobie, że dzisiaj ktoś przyjeżdża po ciebie, każe ci zostawić twoje obecne mieszkanie, dom i przeprowadzić się. Zabierasz co tylko zmieścisz w walizkę podróżną i wyruszasz, nie wiesz gdzie. Przywożą cię do kamienicy, wprowadzasz się tam razem z mnóstwem ludzi i żyjecie w jednym pokoju. Oczywiście uprościłam ten etap, wyprowadzka mogła wyglądać brutalnie. Ci ludzie zostali tak gwałtownie sponiewierani, że nie byli w stanie w tak krótkim czasie dojść do siebie, napisał praski dziennikarz Oskar Singer. Dziś patrzymy na świat przez woalkę historii. Żyjemy w dobrobycie, bezpieczni i oby ten czas bezpieczeństwa nie minął.